W tym odcinku o sandaczu, rybie drapieżnej, która żyje już w wielu zbiornikach wodnych na Warmii i Mazurach. Marcin sprawdzi, jak pomaga się tej rybie w rozrodzie i jak wygląda jej tarło. Spróbuje również pieczonego sandacza z rusztu, którego przygotuje własnoręcznie. Trudno jest zrozumieć, jakimi prawami rządzi się świat organizmów wodnych, ponieważ niezwykle trudno jest na własne oczy zobaczyć stworzenia w nim żyjące. Woda to idealne środowisko do życia zarówno tych małych bakterii, jak i tych sporych rozmiarów ryb. W każdym jeziorze życie przybiera inną mozaikę gatunków, ich proporcji i ilości tych organizmów. Od czego to zależy? Kluczem do zrozumienia świata wodnego jest woda, a dokładnie jej jakość. Proces eutrofizacji nieustannie postarza jezioro. W jednym zbiorniku dzieje się to wolniej, w drugim szybciej. Wszystko zależy od wody, która trafia tam z opadów i terenów otaczających jezioro. Jeżeli ta woda jest zanieczyszczona, proces eutrofizacji, czyli użyźniania, będzie postępował szybciej. Tam, gdzie woda straciła już swoją klarowną przejrzystość, pojawia się częściej ten rybi drapieżnik. To sandacz. Bardzo trudno jest go zaobserwować, a jeszcze trudniej jego tarło, czyli czas rozrodu. Praktycznie mogą go zobaczyć tylko płetwonurkowie, którzy znają dobrze jezioro i wiedzą, jak nie przeszkadzać tym rybom w rozrodzie. To zdjęcia podwodnej wyprawy płetwonurków z Warmii i Mazur, którzy uwielbiają odkrywać podwodny świat tej krainy. Zaciekawił ich ten samiec sandacza, który zdaje się odganiać małe okonie podjadające coś z dna. Jest początek czerwca, a ta scena to nic innego jak tarło sandacza. Samiec pilnuje tak zwanego gniazda, czyli niewielkiej żwirowej górki, na której samica złożyła wcześniej ikrę. Zanim jednak wylęgnie się na rybek, grozi jej wiele niebezpieczeństw. Między innymi zagrażają jej okonie, które lubią podjadać ikrę. Światem zwierząt, również tych wodnych, rządzi bezwzględne prawo. Przeżyje ten większy, silniejszy albo sprytniejszy.
Okonie to również drapieżniki i to z tej samej rodziny zoologicznej co sandacz, tak zwanych okoniowatych. Podobnie mają ciemne pręgi po bokach ciała, ale reszta cech jest odmienna. Inne są kształt i barwa ciała oraz płetwy i oczywiście wielkość osobników. Sandacze są nawet kilka razy większe niż okonie. Małe sandacze żywią się zooplanktonem, ale te większe są już drapieżne i podobnie jak szczupaki mogą być kanibalami. Sandacz to wytrawny myśliwy, jego zęby na przodzie są charakterystycznie wydatne. Jednak jego największym atutem jest doskonały wzrok, dlatego może żyć w jeziorach, w których eutrofizacja zmieniła barwę i przejrzystość wody. Zdarza się również, że będzie wypierał szczupaka, który gorzej radzi sobie w takich warunkach. Z danych zebranych przez Instytut Rybactwa Śródlądowego, obejmujących ponad pięćdziesiąt lat corocznych analiz, sandacz zwiększył swoją ilość w wielu zbiornikach Warmii i Mazur i nawet pojawił się tam, gdzie go dotąd nie obserwowano. Ciekawe jest zestawienie występowania tego gatunku na przemian z sielawą. To ryba kilka razy mniejsza od sandacza, która wymaga do życia środowiska mało zmienionego przez eutrofizację. I tak od lat sześćdziesiątych ubiegłego stulecia sielawa występowała naturalnie w jeziorach Niegocin, Bełdany i Mikołajskim, średnio do lat osiemdziesiątych, a w jeziorach Śniardwy i Nidzkim nawet do lat dziewięćdziesiątych. Obecnie połowy tej ryby w tych akwenach są praktycznie zerowe, a naturalne rozmnażanie się jest niemożliwe. Za to od lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych widać wyraźny wzrost połowów sandaczy, co świadczy o zmieniającym się stanie środowiska w tych jeziorach. Sandacz jest rybą, która adaptuje się do wody bardziej mętnej, ale i cieplejszej. Wzrost połowów wynika również z zarybień, które wykonywane przez wiele lat stopniowo doprowadziły w jeziorach Śniardwy i Nidzkim do powstania samorozradzającej się populacji tych ryb. Warto pamiętać, że wraz z dalszą degradacją zbiornika sandacz ustąpi, a akwen zdominują gatunki jeszcze lepiej radzące sobie ze zmianami środowiska, na przykład ryby karpiowate, płocie, krąpie, liny i karasie. Dlatego tak ważne jest, aby dbać o jakość wody. Sandacz to ryba cenna dla środowiska wodnego, tak jak każdy drapieżnik. Co ważne, w zmienionych jeziorach za sprawą eutrofizacji znacznie ogranicza ilość drobnych ryb karpiowatych, co sprzyja oczyszczaniu zbiornika. To też ryba, którą chętnie łowią wędkarze, a dzięki rybakom trafia na domowe stoły, do sklepów, przetwórni i restauracji.
Sandacz to gatunek, któremu warto pomagać w rozmnażaniu. Warto wzmacniać jego populację w zbiornikach, które zapewniają mu dogodne warunki do życia, tak jak tu w Jeziorze Nidzkim na Mazurach. W tym zakładzie rybackim Polskiego Związku Wędkarskiego odławia się na wiosnę kilkanaście tarlaków. Marcin pomaga Karolowi Lisowskiemu, ichtiologowi i szefowi zakładu, przygotować ryby do rozrodu.
I gotowe. I delikatnie puścimy ją z powrotem.
Samce i samice odbędą z powodzeniem tarło w takich specjalnie przygotowanych stawach z piaszczystym dnem, a co najważniejsze, bez innych drapieżników. W czerwcu i lipcu około pięciocentymetrowy narybek sandacza zostanie wypuszczony do jezior. Sandacz ma też swój wymiar ochronny, co oznacza, że nie można wyławiać osobników poniżej pięćdziesięciu centymetrów długości. Na niektórych akwenach ten limit jest wyższy. Dotyczy to zarówno wędkarzy, jak i rybaków. Sandacz to tradycyjna polska ryba, której mięso powinno się spożywać ze względu na dużą ilość białka, witamin i kwasów omega trzy. To też ryba małotłusta i pożywna, którą warto jeść pieczoną lub gotowaną. W wielu rybackich rodzinach z dziada pradziada, tak jak Sławomira Zielińskiego, pielęgnuje się tradycję przygotowywania i przyrządzania ryb.
Zaczynamy, to jest skrobaczka własnej roboty.
Z pozoru błahe czynności, jak skrobanie i patroszenie, są bardzo ważne i powinny być wykonywane starannie, aby nie zmarnować mięsa.
To sandacz jest rybą taką, że jak, się, jak nie zaschnie łuska, to to się bardzo dobrze skrobi.
A więc ryba powinna być mokra i nie bez znaczenia jest dobra skrobaczka.
W domu tego nie radzę robić, bo to strasznie prycka.
A jakbyśmy nie oskrobali ryby, to co wtedy?
Jakbyśmy nie oskrobali, to na pewno nikt by tego nie zjadł, bo to skorupa.
Następnie trzeba wypatroszyć rybę, czyli wyjąć skrzela i pozostałe wnętrzności.
Pęcherz pławny taki.
Warto użyć do tego specjalnie zakrzywionego noża. Komuś, kto robi to pierwszy raz, może to sprawić trochę trudności, ale nie bez powodu mówi się, że trening czyni mistrza. Marcin, zainspirowany jedzeniem wprost z natury i przygotowywaniem go na łonie natury, postanowił przyrządzić sandacza z rusztu na plaży. Najpierw kroi cebulę, a potem na kawałki cytrynę. Obydwa składniki trzeba z odrobiną masła podsmażyć na ruszcie. Gdy cebula się zeszkli, a cytryna puści sok, trzeba na wierzch położyć kawałki sandacza i tak piec maksymalnie przez pół godziny.
Danie aromatyczne, błyskawiczne i bardzo sycące, a wystarczy do niego tylko bułka.
Bardzo dobra ryba. Pyszna. Jeszcze czemu przeszło cytrynką. Ciekawy sposób. Mhm.
Kto nigdy na własne oczy nie widział rysia albo jego krewniaka żbika, nie musi wcale wyprawiać się na długie leśne wyprawy. Spotkanie tych zwierząt w lesie graniczy z cudem, bo dzikie koty są bardzo ostrożne i wyjątkowo nieufne. Tego jednak rysia i żbika można dokładnie obejrzeć w ogrodzie zoologicznym w Poznaniu. Między rysiem a żbikiem są widoczne różnice, nie tylko w wielkości osobników. Ryś posiada pędzelki na uszach, żbik ich nie ma. Ale ten drugi ma w wyglądzie coś wyraźnie wspólnego z kotem domowym i tak jak wszystkie koty, uwielbia drzemki. A w kolejnym odcinku o dużych ptakach drapieżnych, których w lasach północno-wschodniej Polski jest coraz więcej.